Serdecznie zapraszamy Państwa do obejrzenia kolejnego wydania Informatora Prezydenta Miasta Flesz. W dzisiejszym programie zaprezentujemy przegląd najważniejszych wydarzeń z minionego tygodnia, w których uczestniczyli zastępcy prezydenta miasta pani Małgorzata Szlęzak i pan Sylwester Kwiecień. Zastępca prezydenta miasta Starachowice Sylwester Kwiecień uczestniczył w obchodach 67. rocznicy wyzwolenia Kielecczyzny. Uroczystości zorganizowali Świętokrzyski Zarząd Wojewódzki LOK w Kielcach oraz Zarząd Powiatowy LOK i Zarząd Klubu Żołnierzy Rezerwy LOK w Starachowicach. Z tej okazji w sali konferencyjnej Domu Nauczyciela odbyła się uroczysta wieczornica. Specjalny wykład związany z obchodzoną rocznicą wygłosił profesor Marian Winiarski z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Podczas części artystycznej z koncertem utworów wojskowych wystąpił zespół estradowy LOK Wiarusy. Natomiast młodzież z Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Starachowicach zaprezentowała wokalno-taneczny program artystyczny. W rocznicę wydarzeń sprzed 67 laty zastępca prezydenta miasta Sylwester Kwiecień wspólnie z delegacjami samorządu powiatu oraz związków kombatanckich złożył wiązanki kwiatów i zapalił znicze pod pomnikami poświęconymi bohaterom Starachowic oraz pamięci żołnierzy Armii Czerwonej, którzy polegli na naszej ziemi.
Szanowni Państwo, ja chciałbym serdecznie podziękować za udział w drugiej części naszych uroczystości związanych z rocznicą wyzwolenia Starachowic. Pierwsza część, w której uczestniczyliśmy, miała miejsce 15 w Domu Nauczyciela. Dziś słowa podziękowania chciałbym skierować do tych z Państwa, którzy biorą udział w drugiej części, szczególnie dla kombatantów, pokłony i podziękowania za zaangażowanie w rocznicę obchodzenia, rocznicę wyzwolenia Starachowic. Również słowa podziękowania chciałbym skierować do uczniów Zakładu Doskonalenia Zawodowego za zaangażowanie tak w pierwszej części, jak i udział w dniu dzisiejszym. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Jubileusz 55-lecia istnienia świętuje w tym roku Miejski Zakład Komunikacji w Starachowicach. Z tej okazji w sali Olimpia Urzędu Miejskiego odbyło się uroczyste spotkanie. W obchodach Święta Miejskiego Przewoźnika uczestniczyli wojewoda świętokrzyska Bożentyna Pałka-Koruba, z Urzędu Marszałkowskiego członek zarządu Jan Maćkowiak oraz dyrektor Wojciech Siporowski, zastępca prezydenta miasta Sylwester Kwiecień, wicestarosta Dariusz Dąbrowski oraz radni, władze i pracownicy świętującej spółki. Jarosław Kateusz, prezes MZK, Wspominając historię zakładu, informował, iż 55 lat temu, kiedy miejski przewoźnik rozpoczynał pracę, na ulicę wyjechało 5 autobusów, które obsługiwały 3 linie. Dziś Miejski Zakład Komunikacji obsługuje 42 linie rocznie, przewożąc około 7 milionów pasażerów. Zakład zatrudnia 146 pracowników. Podczas uroczystości 48 z nich odebrało medale pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia za długoletnią służbę. Medale przyznaje prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Wręczyła je pani wojewoda Bożentyna Pałka-Koruba wspólnie z prezesem Jarosławem Kateuszem oraz wiceprezydentem Sylwestrem Kwietniem.
Banaś Krzysztof, Bidzińska Elżbieta Weronika, Bilski Józef, Celary Ryszard, Chmielewski Józef, Dąbrowski Józef Bogusław, Domagała Damazy Adam, Drabikowski Włodzimierz, Dudek Teresa Jadwiga, Esmund Tadeusz Stanisław, Fryziel Wiesław, Galas Mirosław Andrzej, Gałek Anna Leokadia, Grzesik Andrzej, Janus Wieńczysława, Jaroszyński Szymon Piotr, Juszczyk Danuta Genowefa, Kosmala Leopold, Krawczyk Andrzej, Kromer Jerzy Bogusław, Latała Alicja Kazimiera, Lisowski Janusz Stefan, Majerski Włodzimierz Henryk, Marlica Krzysztof, Maślanek Grzegorz, Maślanek Teresa, Nawrot Zygmunt Jan, Niedziela Mirosław, Niewczas Janusz Ryszard, Nowak Andrzej, Nyk Bogusław, Rdzanek Grażyna Urszula, Sławek Julian, Staryczenkow Andrzej, Synal Anna, Szlęzak Ryszard, Szwugier Stanisław Jerzy, Tałałaj Danuta, Wójcik Leszek Kazimierz, Zatorska Barbara Danuta, Żurowski Józef, Garbarczyk Maria, Malarska Marzena Stefania. Niewczas Grzegorz Jacek. Płusa Andrzej. Wypchło Paweł Stanisław. Kaczmarski Rafał Piotr. Skrzysiewicz Andrzej Jan.
To naprawdę wielki sukces. W sytuacji, kiedy cały transport zbiorowy boryka się z naprawdę ogromnymi problemami, i ten miejski, i ten pozamiejski, gdzie sami Państwo słyszycie, i w województwie świętokrzyskim zakłady ogłaszają likwidację. I muszę to ze smutkiem powiedzieć, ale również, no cóż, ze zrozumieniem, że samorządy odmawiają komunalizowania tak niepewnych zakładów, do których trzeba dokładać ogromne pieniądze i za które bierze się pełną odpowiedzialność. Tutaj ta spółka funkcjonuje naprawdę wzorowo. Gratuluję Wam serdecznie, gratuluję Wam i rozwoju, i kompleksowego patrzenia na transport zbiorowy, a więc nie tylko, żeby przejechać klienta dowieść, ale także, żeby to się odbywało w sposób komfortowy i bezpieczny. To jest niezwykle istotne. Tutaj te wszystkie warunki są spełnione, moje najszczersze wyrazy uznania. Życzę jeszcze wielu pięćdziesięcioleci w tym zbiorowym transporcie, ale chciałabym się odnieść do tego, co wydarzyło się dziś tutaj przed chwilą, do tych odznaczeń państwowych. O potędze i powiedziałabym rzetelności firmy stanowią dzisiejsze odznaczenia państwowe. Po pierwsze w tak ogromnej ilości, po drugie złote odznaczenia. Złote medale za długoletnią służbę świadczą o sporej stabilności firmy, że to są pracownicy rzetelni, sprawdzeni, którzy przepracowali minimum 30 lat. Przypominam, że te odznaczenia państwowe nadawane są, czy też reaktywowane od paru lat dopiero i są odznaczeniami niezwykle potrzebnymi, ponieważ one są podziękowaniem społeczeństwa za normalność, za dobrą, rzetelną, solidną, uczciwą, codzienną pracę, bez fajerwerków, bez jakichś wielkich zdarzeń, ale ona jest niezbędna do normalności właśnie. I ta ilość odznaczeń dziś stanowi o waszej rzetelności.
Zastępca prezydenta miasta Sylwester Kwiecień, wspominając lata działalności zakładu, powiedział, iż propozycji dróg rozwoju dla miejskiego przewoźnika było wiele. Jak się okazuje po latach, wybrano jedną, tą właściwą.
Były różne pomysły, różne ścieżki i wybraliśmy tą najlepszą. I to jest finał, to jest jakby zasłonienie pewnych rzeczy, które były w przeszłości, no trudnych czasów często. I tu dzięki dużego zrozumienia ze strony załogi udało się to wszystko zrealizować. Oczywiście nic nie przychodzi łatwo, były również pewne wyrzeczenia, chociażby tu takie porównanie, jak zauważyliście Państwo, co dla związkowców, a jest ich tu kilku na sali, Co do zatrudnienia. Kiedyś w MZK pracowało ponad 700 ludzi, dziś pracuje 130. To może boli, ale z drugiej strony też cieszy, bo dzięki temu udało się ten zakład utrzymać, dzięki temu ten zakład mógł jakby nabrać nowego rozpędu i może funkcjonować na konkurencyjnym rynku i nawet może sobie na nim doskonale radzić, inwestować, co widać tu na przykładzie naszego zakładu i snuć plany, o których być może w niedługim czasie pan prezes Kateusz jeszcze powie. Dziś nie chciałbym jeszcze tego zdradzać, ale są to bardzo ambitne plany i oby się udało je zrealizować i obyśmy w niedługim czasie mogli na takiej uroczystości wspólnie może ten pomysł świętować. Chciałbym podziękować tu panu marszałkowi, złożyć w ogóle podziękowania na ręce członków zarządu województwa za wsparcie właśnie tych takich, może czasami na początku wydawało się szalonych pomysłów pana prezesa Kateusza, ale udało się to wszystko przeprowadzić. Mamy nowy tabor w dużej mierze, to jest zasługa właśnie Regionalnego Programu Operacyjnego, przychylności tych, którzy akurat ten program rozstrzygali w tą czy w inną stronę. Chciałbym podziękować już pani wojewodzie za inicjatywę, że dostrzegła sprawę właśnie 55-lecia, że była uprzejma zwrócić do pana prezydenta Rzeczpospolitej o wyróżnienie pracowników tej naszej szacownej firmy. I może na końcu, a może celowo to tak zrobiłem, żeby ostatnie słowa podziękowania skierować na ręce pracowników Miejskiego Zakładu Komunikacji. Szanowni Państwo, dziękuję Wam bardzo za Wasze zaangażowanie, za Waszą codzienną pracę i proszę o jeszcze, chciałbym, żebyśmy mogli kontynuować wspólnie jak najdłużej tą pracę, te sukcesy zakładu i oby kolejne jubileusze również udanie były świętowane.
Ósmy złaz turystyczny szlakiem powstańców styczniowych imienia Karola Kality Rembajły za nami. Patronat nad imprezą sprawowali prezydent Starachowic, starosta starachowicki, burmistrz Iłży, wójt gminy Brody oraz ksiądz kanonik Józef Domański. Organizowanym po raz ósmy złazie udział wzięło niemal 200 osób. Celem złazu jest przypomnienie i uczczenie wydarzeń historycznych z okresu powstania styczniowego. W tym roku bohaterem złazu był generał Józef Hauke-Bosak, naczelnik oddziałów powstańczych województw krakowskiego, sandomierskiego oraz kaliskiego. Z myślą o młodych uczestnikach złazu przygotowano inscenizację, w której generał Bosak przybywa z wizytacją do obozu powstańczego. Gawędę historyczną w tym roku, poświęconą osobie wspomnianego generała, wygłosił Robert Adamczyk. Znicz pod symboliczną mogiłą powstańczą, znajdującą się w pobliżu Polany, zapaliła Małgorzata Szlęzak, zastępca prezydenta miasta. Organizatorami złazu było Towarzystwo Przyjaciół Lasu Kotyska.
Od 24 stycznia 2012 roku, podobnie jak i w latach ubiegłych, w Urzędzie Miejskim zostanie uruchomiony punkt przyjmowania zeznań podatkowych PIT. Oddelegowani pracownicy Urzędu Skarbowego będą pełnić dyżury w Biurze Obsługi Mieszkańców na stanowisku numer 1, to jest parter, pokój numer 1. Zapraszamy w każdy wtorek w godzinach od 8 do 12, zgodnie z poniższym harmonogramem. W styczniu dyżury będą w dniach 24 i 31. W lutym w dniach 7, 14, 21 i 28. W marcu zapraszamy 6, 13, 20 i 27. Natomiast w kwietniu zapraszamy 3, 10, 17 i 24. Ponadto w godzinach pracy Biura Obsługi Mieszkańców, czyli w poniedziałek od 7:30 do 16:30 oraz od wtorku do piątku od 7:30 do 15:30 będzie można zostawić PIT w zaplombowanej urnie. Wszystkich mieszkańców serdecznie zapraszamy. Rusza tegoroczna akcja pomocy w usuwaniu wyrobów i odpadów zawierających azbest. Zainteresowani, którzy spełniają warunki regulaminu, mogą ubiegać się o pomoc Urzędu Miejskiego na realizację prac związanych z ich usunięciem w roku bieżącym. Regulamin określa także zasady i co obejmować będzie w tym roku pomoc. Pierwszy etap polegający na składaniu przez zainteresowanych stosownych wniosków potrwa do 2 marca. Zapraszamy. Niezbędne druki i regulamin znajdują się w serwisie Starachowice bez azbestu oraz dostępne są w siedzibie Urzędu Miejskiego, w Biurze Obsługi Mieszkańców, pokój numer 1 lub w referacie Gospodarki Odpadami i Ochrony Środowiska, pokój 122 lub 120. Ewentualnie dodatkowe informacje można uzyskać pod numerami telefonów 273 82 42 lub 273 82 41.